Do jednego i przeszedł do kolejnej rundy Pucharu UEFA. Działacze Hutnika są zdania, że młoda drużyna ma duże szanse na kolejne zwycięstwa.
Piłkarze krakowskiego Hutnika odnieśli wielki sukces, eliminując z Pucharu UEFA wicemistrza Czech Sigmę Ołomuniec. Poprosiliśmy o wypowiedź prezesa klubu.
Przeżywamy to wydarzenie, bo no w tej czterdziestosześcioletniej historii Hutnika akurat piłka nożna jeszcze nie grała w pucharach europejskich. No, natomiast piłkarze wykazali hart ducha, zaczynają grać tak, jak my sobie tutaj, powiedzmy, jako zarząd, jako kadra szkoleniowców wyobrażamy. To znaczy z pełnym zaangażowaniem i z wiarą we własne umiejętności.
Po pierwszym spotkaniu w Ołomuńcu krakowianie mieli do odrobienia jedną bramkę, ale już w szóstej minucie meczu rewanżowego losy awansu były przesądzone negatywnie, gdyż po błędzie obrońców Kowar zaskoczył Szypowskiego, strzelając bramkę dla Sigmy. W tym momencie do awansu Hutnikom potrzebne były już trzy bramki, co wydawało się mało realne, gdyż w dalszym ciągu przewagę mieli Czesi. Jednak w dwudziestej czwartej minucie składną akcją popisują się gospodarze. Stolarz przerzuca piłkę na pole karne do Jachai, który fenomenalnym strzałem z woleja doprowadza do wyrównania. Bramka ta dodała skrzydeł krakowianom, których akcje stały się dynamiczne. W trzydziestej dziewiątej minucie strzał Adamczyka wybija bramkarz Sigmy na róg. Egzekutorem kornera jest Michał Stolarz, który tak podkręca piłkę, że ta bezpośrednio wpada do siatki ku ogromnej radości kibiców. Tak więc do pełni szczęścia brakowało Hutnikowi jeszcze jednego trafienia. Druga połowa toczyła się również pod dyktando gości, którzy byli częściej w posiadaniu piłki. Nie mogli jednak sforsować krakowskiej defensywy. Gospodarze czekali na dogodny moment, aby wyprowadzić skuteczną kontrę i nadeszła siedemdziesiąta pierwsza minuta meczu. Etatowy wykonawca rzutów rożnych Waldemar Adamczyk doskonale dośrodkował, a wspaniałą główką popisał się Dariusz Romuzga, zdobywając bramkę na wagę awansu. W końcowych minutach spotkania obserwowaliśmy nieustanne ataki Sigmy i ofiarną, pełną determinacji obronę Hutników dopingowanych przez wspaniałą publiczność. Końcowy gwizdek sędziego i szał radości na trybunach. Owacjom nie było końca, a tak demonstrowali swój sukces sami piłkarze. Tak więc niemożliwe stało się faktem i Hutnik sprawił, że będziemy mogli dalej przeżywać emocje związane z ich udziałem w kolejnej rundzie Pucharu UEFA. Na koniec poprosiliśmy jeszcze o wypowiedź trenera drugiego drużyny, pana Michała Królikowskiego, o dalszych perspektywach gry Hutnika w Pucharze UEFA.
Bez możliwości to na pewno nie jest. No, skala trudności wzrośnie, jako że do turnieju dochodzą zespoły z federacji narodowych usytuowanych na pozycji od jeden do dziewięć w Europie. Wiadomo, że są federacje dysponujące trzema, czterema drużynami w turnieju UEFA i tutaj no, same nazwy, gdyby się zaczęło wymieniać z Ligi Hiszpańskiej, niemieckiej, angielskiej, francuskiej, powiedzmy, czy holenderskiej, to już by wystarczyło, żeby zobaczyć, jakie to mogą być schody, nazwijmy to tak popularnie. Ale piłka jest piłką.
Dla kibiców sportowych mamy miłą niespodziankę. Przygotowaliśmy szerszy program z tego sukcesu piłkarzy Hutnika. Będą wypowiedzi działaczy, piłkarzy, głównych bohaterów tego spotkania, a program będzie Sukcesem było zajęcie trzeciego miejsca w lidze w roku ubiegłym przez Hutnika. Dawało to przepustkę do występu na arenach międzynarodowych. Pierwszy przeciwnik, Azerowie, byli łatwi do pokonania i padło nawet w Krakowie rekordowe zwycięstwo dziewięć zero. Kolejny przeciwnik, Sigma Ołomuniec, wicemistrz Czech, to już bardzo renomowany przeciwnik. Pierwszy mecz przegrany został jeden zero na wyjeździe, ale w rewanżu po wspaniałej grze Hutnicy pokonali Sigmę Ołomuniec trzy do jednego, co daje przepustkę do następnej rundy Pucharu UEFA. Obecnie wielu kibiców zadaje sobie pytanie, jak Hutnik będzie dalej grał w Pucharze UEFA. Niewątpliwie obecnie już osiągnięto bardzo duży sukces. Wielu kibiców, jak i również działaczy twierdzi, że jest to jeden z największych sukcesów Hutnika w historii drużyny, ale może będzie jeszcze większy. Na pierwszych stronach gazet, nie tylko krakowskich, ale właściwie całej Polski, znalazł się Hutnik. Sukces, czyli zwycięstwo nad Sigmą, przejście do następnego, następnej rundy Pucharu UEFA jest chyba największym sukcesem w historii klubu.
Przeżywamy to wydarzenie, bo no w tej czterdziestosześcioletniej historii Hutnika akurat piłka nożna jeszcze nie grała w pucharach europejskich. No, natomiast piłkarze wykazali hart ducha, zaczynają grać tak, jak my sobie tutaj, powiedzmy, jako zarząd, jako kadra szkoleniowców wyobrażamy, to znaczy z pełnym zaangażowaniem i z wiarą we własne umiejętności. Sądzimy, że w tej chwili Hutnik posiada drużynę młodą, perspektywiczną, ona jest w dalszym ciągu w przebudowie, bo jak kibice wiedzą, no myśmy w, ostatnich, w ostatnim roku w zasadzie pozyskaliśmy około dziesięciu zawodników. Są to wszystko zawodnicy, którzy już dużo potrafią, są na dorobku, są to zawodnicy młodzi, bo w wieku od, od dziewiętnastu do dwudziestu kilku lat. I sądzę, że warunki, które klub im stwarza, w sensie przede wszystkim obiektów, w sensie no, finansów, które im pozwalają na to, żeby się spokojnie tutaj przygotowywać do, kolen-, do, do kolejnych meczy, no dało powiedzmy ten wynik, który Państwo w tej chwili zauważyli. No i cieszę się, że, że ten wynik rzeczywiście został zauważony nie tylko przez społeczność powiedzmy nowohucką, krakowską, no ale również wiele listów gratulacyjnych, telegramów otrzymuję z całej Polski. No i są to wszystko bardzo miłe y, takie optymistyczne i uznaniowe gesty, no, które nas wszystkich bardzo, bardzo tutaj cieszą.
Rozmawiamy z najlepszym zawodnikiem Hutnika, tak oceniała prasa ogólnopolska, który strzelił przespaniałą, piękną bramkę z przewrotki. I chciałbym zapytać, jak grało mu się w tym meczu, jak udało mu się taką wspaniałą bramkę strzelić?
Il te pose la question, il voudrait savoir euh, comment tu as joué en fait le match passé contre les Tchèques et puis euh, le but que tu as marqué, un très joli but, d'en parler un peu.
Bon, moi je crois qu'en ce qui concerne le match contre les Tchèques, c'est un match de Coupe d'Europe, il faut on a joué pour gagner, on n'avait rien à perdre, d'autant plus que le match allait, on a perdu un zéro. Donc ici on est devant notre public, il faut qu'on qu'on puisse euh, renverser la vapeur, quoi.
E, Mówi, że właśnie to jest e, mecz europejski i po prostu oni nie mieli nic do stracenia, to dlatego musieli dać siebie ze wszystkim, tym bardziej, że przegrali mecz e, tam w Omsu, także to dlatego tak musieli tak grać e, przed publicznością, żeby po prostu jak najlepiej wpadł.
A jak skomentuje tą bramkę? Jakie to było piękne podanie? Jak mu wyszło? Skąd ten stały fragment gry tak pięknie opanowany posiada?
Il dit qu'en fait, comment tu trouves le but que tu as marqué? Quel est le commentaire que tu peux en faire, quoi?
Bon, en ce qui concerne le but, vraiment, c'est après que j'ai revu l'action. Moi, je, je sais que je contrôle la balle. J'étais dos au but, j'ai frappé. J'ai entendu le, quand j'ai entendu le public crier, c'est en ce temps-là que j'ai su que j'ai réalisé un succès, quoi.
On mówi, że to jeszcze raz to zobaczył w, tele, w telewizji, także on wcześniej tylko był z tyłem e, zwrócony do, bram, do bramki i po prostu przyjął piłkę, e, kontrolował ją i strzelił bez zastanowienia. I po prostu jak czuł, że ludzie się krzyczeli, i dowiedział się właśnie, że piłka wpadła do szatni. Ale nie wiedział w ogóle, jak cały czas jak grał, nie wiedział, jak po prostu wpadła ta bramka. Dopiero później, jak to oglądał w telewizji.
Czyli, proszę Państwa, rozmawiamy z bohaterami meczu ostatniego z Sigmą Ołomuniec, ludźmi, którzy odegrali istotną rolę w tej walce i wpłynęli na pewno na wynik. Zaczniemy może od Siergieja Szypowskiego, który w tym meczu znakomicie bronił i zresztą, jak sam powiedział, przygotowywał się w pewnym momencie nawet na karny i właściwie w ostatnich minutach był chyba najbardziej spokojnym człowiekiem, tak przynajmniej prasa doniosła. Bardzo proszę o komentarz tego meczu.
No na pewno mecz był bardzo dobry, kibice byli zadowoleni, my też, bo wynik akurat był taki, jaki jest, także jestem szczęśliwy i raczej chłopaki też, cała drużyna nasza i klub.
Jak się broniło w tym meczu?
Dobrze, dobrze, po prostu lubię takie mecze, lubię mecze walki i w takich meczach może każdy zawodnik po prostu pokazać to, na co jego stać.
Mógłbyś być bohaterem głównym tego meczu, jeśli doszłoby do karnych. Czy byłeś na to przygotowany?
Oczywiście. Liczyłem, że przejdziemy ten zespół, tą Sigmę, ale liczyłem, że przejdziemy w karnych i myślałem, że nawet, że złapię za dwa karne.
No, może dobrze się stało, tak jak się stało, spokojnie się to wydarzyło. No, może będzie szansa w następnych meczach. Jak się czuje zawodnik w takim momencie, kiedy strzela taką bramkę?
No, bardzo się cieszyłem, że padła ta trzecia bramka. Nie mieliśmy zbyt dużo sytuacji w drugiej połowie, dlatego radość była ogromna. No, ważne były i dwie pozostałe, bo pierwsza y, pozwoliła nam uwierzyć w siebie i, i poderwać się do walki. No i bardzo ważna druga bramka, która pozwoliła nam spokojnie zacząć tą drugą połowę i, i walczyć do ostatniej minuty.
Zdobywcą tej drugiej bramki jest kolejny zawodnik. Jesteś jednym z najmłodszych zawodników. Właściwie w takim meczu to chyba taki naprawdę duży debiut i właściwie nie tylko, że zdobyłeś jedną bramkę, ale z twojego podania padła w jakiejś mierze, czy z akcji, którą prowadziłeś, pierwsza bramka. Bardzo proszę powiedzieć, jak ten mecz ci wyszedł i dlaczego akurat tak wspaniale w tym meczu wypadłeś? Jak sądzisz, co na to wpłynęło?
Uważam, że to był chyba mój najlepszy mecz dotychczas, który rozgrywałem w Hutniku. No, ostatnio z Wisłą rozegrałem też bardzo dobry mecz. No i procentowało to na treningach, że pokazywałem się z dobrej formy. Trener chciał, zastanawiał się, kto wyjdzie w podstawowym składzie, czy ja, czy Zięba. No, postawił na Ziębę. Mnie to bardziej zmotywowało do, do lepszej gry. Wszedłem. No, jestem bardzo zadowolony z tego, że strzeliłem tak bardzo ważną bramkę. Akurat z rogu różne, z rogu. Jeszcze nie.
To taka bramka dejnowa, jak nazywają niektórzy. Czyżbyś ten um, fragment stałej gry tak jakoś specjalnie przygotowywał, czy to jakoś taki pierwszy raz ci wyszedł taki wspaniały gol?
No, uważam, że stałe fragmenty zawsze ćwiczyliśmy przed, przed meczami ligowymi. Miałem wrzucać na pierwszy słupek, no akurat tak się złożyło, że wpadła do bramki. Jestem z tego zadowolony.
A wcześniej takie bramki strzelałeś?
Nie, akurat wcześniej nie strzelałem takich bramek.
Życzę następnych. Panowie, jak sądzicie, z kim będziecie grali w następnej rundzie? Zadam to samo pytanie co Siergiejowi.
Nie wiem, ciężko mi jest na to powiedzieć. No.
A z kim byś chciał zagrać?
Z Portugalczykami.
<laughs> Ja podobnie jak Michał właśnie <laughs> chciałbym pojechać gdzieś no, na zachód, na jakaś drużyna, może Holandia, może Francja, no, Portugalia.
Panowie, jeszcze raz w imieniu wszystkich telewidzów Dami, całej Nowej Huty gratuluję tego sukcesu i życzę dalszych. Sądzę, że po tym wspaniałym meczu apetyty rosną i mam nadzieję, że te tutaj, prawda, witrybuny się zaludnią, bo z tego, co słyszałem, również istotny element na ten mecz miała, miał doping. Ten doping wam chyba odpowiadał, jak sądzicie? Taki doping by się przydał na, na innych meczach również.
Pierwszy raz się to zdarzyło chyba, odkąd ja pamiętam na naszym stadionie, żeby tak publiczność żywo reagowała i, i pomagała nam w tym meczu. Także no, życzylibyśmy sobie, żeby było tak zawsze.
Czyli w jakiejś mierze zwracamy się do wszystkich Nowohucian. Przychodźcie na mecze Hutnika, a na pewno będą wygrywać. I nie tylko w meczach pucharowych, ale i w meczach ligowych, bo przecież wszyscy liczymy na to, że i w tegorocznych rozgrywkach Ekstraklasy znajdziecie się w pierwszej trójce, aby znów w europejskich zagrać pucharach, a może sięgniecie jeszcze wyżej, czego wam życzę. Warunkiem sukcesu w każdej drużyny sportowej jest jej zdrowie. Rozmawiamy z lekarzem zespołu Hutnika. Proszę nam powiedzieć, jak pan oceniał stan zdrowia przed tym meczem i jak pan ocenia dzisiaj po meczu, bo przecież czekają dalsze ważne mecze.
Panie redaktorze, no zaczęło się od kłopotów. Jak wiadomo, złamana kostka Wojneckiego na początku miesiąca, potem urazy typu skręceń, urazów mięśniowych, Kaliszan, Ozimek, staw skokowy. No, Byłem pełen obaw, muszę powiedzieć, dlatego że no, roz, jak to się mówi, rozczłonkowywało to zespół. Nie byli, że tak powiem, w pełnym składzie, chociaż no już ławę mamy troszkę dłuższą niż tamtego roku, ale okazuje się, że no, bez nawet podstawowych graczy, chcąc, prawda, coś zrobić, można, można osiągnąć sukces. Najlepszy dowód, prawda, ostatnie wyniki. Mimo tam potknięć z G K S-em, chociaż uważam, że, prawda, to już mówię jako kibic, może nie jako trener, czy, prawda, bo nie jestem nim jako lekarz, ale chcę powiedzieć, że y, u tych chłopaków, mimo tych urazów i mimo no, no, obrażeń, które doznają, jest, jest chęć do gry, to znaczy nie ma ociągania się, nie ma tego, co nawet u niektórych z nich, nie będę mówił po nazwisku, było tamtego roku jeszcze, że a to mnie boli, tamto czy ja dam rady.
Mecz był znakomity, wszyscy mówią.
Nie chcę, najlepszym przykładem Marek Zając, który, prawda, no, czasami gaśnie w trakcie meczu, ale daje siebie wszystko, mimo pewnych schorzeń internistycznych, trudno powiedzieć schorzeń, dolegliwości, bo to nie jest choroba. No, jak to się mówi, gryzie trawę.
Wola walki czyni cuda, wtedy wpływa z tego wniosek na stan zdrowia i samopoczucia tego fizycznego.
Tak, tak jest, tak. Podejście, no, no po prostu, tu już nie, żebym gloryfikował, ale, ale podejście obu panów, kolegów, i pana Kasalika, pana Królikowskiego, czasami czyni cuda, bo nie zawsze lekarz, nie zawsze medycyna, ale czasami i, i jak to się mówi, doping słowny w tym wypadku i no jakieś takie osobiste walory też robią swoje.
Jasne. Zanim będziemy rozmawiać z trenerem drużyny, rozmawiamy z wiceprezesem y, zarządu sekcji piłki nożnej. Jak pan jako działacz tej sekcji ocenia ten dzisiejszy sukces? Bo tak można go określić, chyba jest to największy sukces w historii piłkarskiej Hutnika, a pan tą perspektywę spojrzenia trochę już posiada.
No, panie redaktorze, trzeba powiedzieć, że po prostu no, drużyna stanęła na wysokości zadania i ten cel osiągnęła. No, była pełna mobilizacja. Przed tym meczem troszeczkę byliśmy tacy, tak jak powiem, i zarząd, i w ogóle tutaj i trenerzy, może i pan doktor, tak podchodziliśmy troszeczkę do tego meczu tak z respektem, ale tutaj ja bym określił, że wszyscy po prostu zawodnicy stanęli na wysokości zadania, zmobilizowali się, mimo tych dwóch, tutaj co wcześniej pan doktor powiedział, za żółte kartki Ozimek i Kaliszan. I chłopcy dali wszystko z siebie i był to naprawdę bardzo wspaniały mecz. Ja nie pamiętam takiego meczu dawno, żeby taka była pełna mobilizacja w drużynie, jak znam tutaj.